Hej, z tej strony Dawidson gry. Dzisiaj, jak widzicie, pokażę Wam, jak zainstalować sobie jakąś fajną mapkę. Ok, piszemy Minecraft. Tu jest o takie coś. Klikamy w to. O tu mamy, klikamy, tam powinno Wam się wyświetlić. No, zapomniałem. Wracamy po przerwie, gdy sobie przypomnę. Okej, już wiem. Tam będzie, tutaj, gdzie mamy otwórz i odinstaluj, to tam będzie pisało zainstaluj. Okej. Gdy już Wam się zainstaluje, klikamy otwórz. Nam się robi loading. I tu mamy bardzo dużo domków. Nie wiem, na przykład ja sobie wezmę. Wiem, tak przykładowo oto.
Chcesz uczyć się angielskiego z przyjemnością? Z aplikacją eTutor uczysz się wtedy, kiedy masz na to czas i ochotę. Wystarczy 15 minut.
Tutaj w tej aplikacji też są reklamy, więc trochę słabo. Klikamy o to i nam się instaluje. Tylko mi trochę się to powoli robi. To poczekamy sobie. Okej. Okej, wracamy po przerwie, gdy mi się to zrobi, bo trochę się długo robi. Okej, już mi to zrobiło się i teraz klikamy zielony guziczek. Okej, tutaj nam się Minecraft włącza. I czekamy, czekamy, czekam, aż się Minecrafcik włączy. Okej, słyszeliście ten dźwięk? To ten dźwięk właśnie oznacza, że mamy nową mapkę. Okej. I teraz wszyscy wiedzą. Klikamy mapkę. Aha, bardzo śmieszne. I musicie mieć jedna mapka, może te mapki czasami nie działają, bo na przykład macie za starą wersję albo za bardzo nową. Wiecie, tak bywa. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Ja was żegnam. Pa!